Patrz, Suzy! <laughs> Widzisz ten uśmiech?
Wow, ale się do mnie szczerzysz. A co tam masz na...
Brrr, teraz jestem zły! Uwaga, bo gryzę! Ech. Ale spokojna twoja rozczochrana, nie krzywdzę pięknych pań.
O, ale mi schlebiasz.
Dobry jestem, co nie?
<laughs> Pięćdziesiąt twarzy sama. Jednak wolę cię w twojej normalnej wersji.
<laughs> Dzięki!
W sumie to mam nawet pomysł na wielotwarzowy projekt.
Ech, mogłem narysować zaskoczoną twarz. Dobra, mów, co to takiego.
Hej kochani, dzisiaj zrobimy coś bardzo uroczego. A to wszystko, czego potrzebujemy.
Ja jestem głównym składnikiem. <laughs> Będę cię dziś rozweselał.
Czeka nas sporo szycia. Nasz kolega będzie miał aż osiem odnóży. Wytnijmy wszystkie elementy.
Odnóży? Myślałem, że robimy kwiatka. Czy to będzie ośmiornica?
Tak, i do tego dwustronna. Będzie można zmieniać jej wygląd, obracając ją na drugą stronę. Dobrze, ostrożnie z nożyczkami, kochani.
Słyszeliście? Odkryliśmy nowy gatunek!
Może byś mi pomógł zamiast to tak marzyć.
A, szlamiki są mistrzami w tworzeniu. Dobra, powycinam coś.
Okej, gotowe. Teraz wybierzmy kolor, który będzie na przodzie. Hmm, weźmy może ten. O, już sobie wyobrażam jej uroczą buźkę na tej tkaninie.
Suzy, skoro robimy dwustronną ośmiornicę, to nie powinniśmy czasem wybrać dwóch kolorów?
Masz rację. W takim razie na zielonej stronie jej mina będzie mniej urocza. Przykładamy wzór i odrysowujemy go.
Ja docisnę materiał, a ty rysuj.
Przesuń się sami.
Projekty z przyjaciółmi to dwa razy więcej zabawy, ludziska.
Dobrze, teraz to zabieram. I przypinam do siebie obie tkaniny. Ostrożnie. O tak. Uwaga na palce. I ostatnia szpilka. Tak to powinno wyglądać, kochani.
Łatwizna, tylko się niepokójcie.
Teraz musimy zszyć całość. Możecie to zrobić ręcznie.
Albo użyć maszyny do szycia. Pora na kilka szwów.
Dziękuję. Możecie poprosić kogoś dorosłego o pomoc.
Teraz podłożymy materiał pod stopkę i obniżymy ją, żeby dotykała tkaniny. I możemy zacząć zszywanie. Tylko powoli i ostrożnie. Musimy trzymać się naszego szablonu.
Uwaga na palce! Jeśli nie umiecie szyć, poproście kogoś dorosłego o pomoc.
Powinno wam wyjść coś takiego, ale chwila, to nie wszystko. Składamy materiał na pół i wycinamy środek.
To ja przygotuję głowę. Kroki są takie same.
Dobrze, ten etap mamy za sobą.
Rety kotlety, ale ten materiał jest mięciutki.
I cieplutki, bardzo przyjemny w dotyku.
Ui!
Tę część też obetniemy, kochani. Tylko nie przetnijcie szwów, zostawcie trochę miejsca wokół.
Skończyłaś już? Nasza ośmiornica się niecierpliwi. <laughs>
Ostatnie cięcie. Szlamiki to małe psotniki. <laughs>
Pospiesz się! Nie wiedziałem, że szycie ośmiornicy jest takie trudne.
Mamy cztery zielone i cztery fioletowe kawałki tkaniny, z których powstanie głowa. Biorę dwa zielone kawałki i nakładam je na siebie. Tym razem zszyjemy tylko jedną stronę. Widzisz?
A co zresztą? Ta ośmiornica będzie miała dwie głowy?
<laughs> Nie, ale głowa faktycznie jest duża. Będzie się składała z czterech kawałków. Trzeci dajemy tutaj i również go przyszywamy.
Łatwizna, do dzieła! Okej, już kumam. Pomogę ci zresztą. Proszę.
Zaczekaj, to wcale nie jest takie proste. Tym razem umieścimy to z lewej strony, żeby było symetrycznie. Siup!
Co tam masz, Sue?
Gdzie nasza ośmiornica?
Ej, ja nie jestem ośmiornicą.
Żartuję, przecież właśnie ją robimy. Został nam jeszcze jeden etap i głowa będzie gotowa. Teraz musimy to wszystko zszyć.
Kilka szwów i będzie gotowe, ludziska.
Okej, wygląda trochę dziwnie, ale szybko obrócimy na drugą stronę i oto nasza urocza ośmiorniczka.
A ja to nie jestem uroczy, co?
Fioletowy gburku to ty? <laughs> Nie, to tylko różowy gburek. Spójrzcie, kochani, mamy jedną głowę zieloną i jedną fioletową.
I podwójne macki. Co będziemy teraz z nimi robić?
Musimy wszystko zszyć. Tym razem zrobimy to ręcznie, ale najpierw to. Uwaga, bądźcie cierpliwi, kochani, nie ma co się spieszyć.
Bo się pokłujecie.
Igła raz, dwa i gotowe.
Nie ruszaj się.
Nie, dzięki.
Ach.
Lepiej zajmij się drugą głową.
Masz rację, ale musimy zostawić kawałek bez zszywania, bo kiedy skończymy, nasza ośmiornica będzie obrócona na lewą stronę.
Doktor Sam przybywa na ratunek! Ej, ty, wyłaź stamtąd!
<laughs> Chyba potrzebuję pomocy. Żaden problem. Pierwsza głowa już jest. I teraz druga.
Przyj! Widzę już sześć odnóży i kolejne! Juhu!
Gratulacje! <laughs> Mamy bliźnięta. <laughs> Ale to jeszcze nie koniec. Musimy ją wypchać watą. Zostańcie z nami, kochani.
Rety kotlety, śnieg pada, ale jakiś taki dziwny.
Bo to wypełnienie naszej ośmiornicy już nie będzie taka oklapnięta.
Wow, odlatuje! Łap go, Sue!
Ups, <laughs> zabierzmy się za wypełnianie pluszaka. Wkładamy do środka naszą watę, ale tylko z jednej strony. Głowa i osiem odnóży. Drugiej na razie nie ruszamy.
To dlatego, że będziemy ją obracać.
Pamiętajcie o zszyciu tego otworu, kiedy skończycie ją wypychać. Okej, sprawdźmy, jak to działa. Wpychamy jedną głowę do środka i tada!
Witajcie! Zostawcie fioletowemu słodziakowi łapkę w górę!
Ale nie zapomnijcie o zielonym gburku, on też zasługuje na odrobinę uwagi.
Ciężko jest je odróżnić. Zróbmy im buzię.
Pewnie, zaczniemy od gburka. Musimy tylko przykleić te naburmuszone oczka.
I usta. Patrzcie!
A oto wskazówka dla naszych widzów. Namalujcie takie białe kropki na oczach, żeby wyglądały bardziej realistycznie.
Założę się, że chcecie zobaczyć jego drugą twarz. Wyglądam tak samo, kiedy jem słodycze. <laughs>
Masz ochotę na lody? Na pewno są mega smaczne.
Suzy, chyba zapomniałaś, jak wyglądają lody.
Wcale nie, zobaczysz. Będą trochę roztopione.
Brrr, brzmi jak najgorszy koszmar.
Ostatnie cięcie i lodowa kałuża gotowa.
Zróbmy jeszcze lodową gałkę. Wyciąłem już nawet szablon. Trzymaj, Sue.
Świetny pomysł! Użyję do tego filcu. Przykleimy go za pomocą taśmy. Teraz powoli wycinamy kształt.
Wygląda jak śliczny kwiatek z płatkami, co nie?
Zrywamy taśmę i bierzemy igłę. Musimy przekłuć wszystkie płatki.
W ten sposób uzyskamy taką kulkę. Super, co nie?
Pozostało nam tylko zabezpieczyć płatki za pomocą kilku szwów.
Pospiesz się, lody się topią! Wow!
Wszystko gotowe. Złóżmy teraz wszystkie elementy. Nanosimy trochę kleju na lodową kałużę i nakładamy ją na głowę ośmiornicy. Dociskamy, żeby się nie odkleiły.
Nie zapomnij o kolorowej posypce.
Zrobimy to za pomocą farby akrylowej. Podoba mi się.
Zielony gburek też otrzyma swoje lody. Subskrybujcie nasz kanał i zostańcie z nami. Za chwilę efekty naszej pracy. Zróbmy sobie zdjęcie, he? Czekaj, skoczę po telefon. Dobra, jestem. Powiedz slime! Ej, coś ty taka naburmuszona? Masz być wesoła.
Podobała Ci się moja sztuczka, Sami? <laughs>
To twoja sprawka, Susan!
Łapka w górę, jeśli podobała Wam się nasza pluszowa ośmiornica. Znaczy się obie. <laughs>
No i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia niebawem!
Pa, pa!